Nie umiem powiedzieć, ile osób w tych ostatnich 10 latach przeszło przez to mieszkanie.
Dziesiątki, setki?
Setki, setki.
Ta historia ma początek w 2015 roku, kiedy uchodźcy zamieszkali w domu rodziny Albot, ale tamto lato zmieniło nie tylko jej życie.
Nie pamiętam wokół mnie nikogo, kto nie zaangażował się w pomoc Syryjczykom wtedy. Miałam takie poczucie naprawdę dumy, że mieszkam w tym kraju, w tym mieście, który w taki sposób reaguje. Piękne to było.
Stan wyjątkowy ogarnął cały kraj. Media jak rzadko kiedy były jednomyślne, a politycy niemal zgodni, że nie wolno odwracać oczu.
Deutschland ist ein starkes Land und das Motiv, in dem wir an diese Dinge herangehen, muss sein, wir haben so vieles geschafft, wir schaffen das.
W 2015 roku około miliona osób, głównie z Syrii, przyjechało do Niemiec przez Węgry.
Und er konnte diese Migration nicht stoppen. An der deutschen Grenze gab es keine Kontrollen, denn Deutschland war Schengen.
Orban zdołał odwrócić uwagę od tego, że to węgierska granica była granicą zewnętrzną Unii Europejskiej, że nie udało mu się zatrzymać migracji.
Die Vorstellung, dass Angela Merkel die Grenze öffnet, die schon offen war, aber Viktor Orban, der an der Grenze steht und der sagt, ich will es kontrollieren, es nicht geschafft hat für Monate, die hat Viktor Orban durch diese erfundene, durch dieses Märchen von der Grenzöffnung durch Angela Merkel zum Verschwinden gebracht.
Udało mu się natomiast rozpowszechnić narrację o Angeli Merkel, która rzekomo otworzyła granicę, a Niemcy przecież były w Schengen, nie było czego otwierać.
Dziś w Niemczech Willkomenskultur, kultura powitalna, nie dominuje już debat o migracji. Na pierwszy plan często wysuwają się problemy z nią związane, przeciążone gminy, przestępczość i zamachy terrorystyczne, niektóre z udziałem tych, którzy do Niemiec przybyli w ostatnich latach.
Und da haben wir 2015 vergessen, einen Riegel zu machen.
Nie powiedzieliśmy w 2015 roku stop, nie sprawdzono dokładnie, kto przyjeżdża.
Die Prüfung war nicht ordentlich. Es wurde nicht gesagt, es kommen wirklich nur die, die aus dem Kriegsgebiet kommen, die kein Haus mehr haben.
To była szansa dla Niemiec, niewykorzystana. Młodzi ludzie mogli wypełnić lukę demograficzną.
Uważa się, że ze względu na naszą historię nie wolno nam mówić nie. Nie powinno tak być. Słynne damy radę wymknęło się spod kontroli.
A po agresji Rosji na Ukrainę Niemcy przyjęli kolejnych uchodźców, ponad milion Ukraińców.
Nasze badania pokazują, że po 2022 roku stopniowo wzrastał odsetek Niemców przeciwnych dalszemu przyjmowaniu uchodźców. Wynosi nieco ponad 40%.
W siłę rośnie antyimigracyjna skrajna prawica.
Jeśli partie środka obiecują, że zredukują migrację, a nie mają pomysłu, jak to zgodnie z prawem zrobić, to do głosu dochodzą zwolennicy Trumpa lub AfD, którzy są skłonni poświęcić praworządność.
Wenn Parteien der Mitte sagen, wir reduzieren die Migration, und dann haben sie kein klares Konzept, dann kommen die Trump- oder AfD-Anhänger und sagen, wir reduzieren Migration, indem wir den Rechtsstaat opfern.
Dzielnica Pankow przyjęła najwięcej uchodźców w Berlinie, ale zdaniem jej burmistrzyni problemem nie jest ich liczba, a brak pieniędzy i i tak przeciążona już wcześniej infrastruktura.
Chodzi głównie o miejsca w szkołach i o to, że nie mogę zapewnić tym ludziom takich możliwości integracji, jak powinnam.
Da ist zum Beispiel die Unterbringung in Schulen eine und die andere ist, die Integration auch zu finanzieren.
A oddolne akcje pomocowe nie trwają bez końca.
Więc jeżeli jakiś kryzys trwa dłużej, To nie da się w ten sposób operować, żeby na przykład pomagać albo być zaangażowanym cały czas. Mamy ten sam przykład z Ukraińcami w Polsce.
I również dlatego czasem umyka fakt, że spośród osób, które przyjechały tu 10 lat temu, około 2/3 pracuje. To niemal tyle samo, ile w przypadku rodowitych Niemców.